Siemanko, siemanko, dzień dobry. Palihok? Ten lumpia? No właśnie kupuję wałówę, bo jedziemy, szybka zrywka rano i jedziemy do Marii odwiedzić takich naszych znajomych, którzy mieszkają w fantastycznym miejscu. Ja tego na polskim kanale jeszcze nie pokazywałem, także będziecie mieli okazję zobaczyć na angielskim, bo and five biko. Będziecie mieli okazję zobaczyć, no bo to jest takie naprawdę bardzo specyficzne, fantastyczne miejsce na Siquijor. Zawsze lubimy tam jechać. Zazwyczaj zostajemy na weekend, także tam śpimy. No teraz po prostu nie mamy na to czasu, także jedziemy wcześnie rano i wrócimy jakoś po południu. Ale może będziecie mogli zobaczyć, jak żyją Filipińczycy. Tak bardzo. No oni tam praktycznie mają prąd, ale wiecie, nie mają lodówek, żyją w bambusowych chatkach i no dają radę, super tam jest. No słuchajcie, chcę po prostu Andrzejowi pokazać to miejsce, myślę, że mu się spodoba, bo no, jest to coś takiego dla mnie szczególnego. Także jedziemy, jest Romel? Siema.
Jeme.
No. Tak jest, Antek, siema, siema.
Never skip him, di ba ka?
I know, I know. Nie możemy Antka pomijać, musi się przywitać zawsze.
Kaya hindi siya nahiya sa camera. Palagi siya gusto mag-greet.
Jedziemy po Andrzeja i jedziemy na drugą stronę wyspy. Ale leje. Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
No, jesteśmy w Marii, w miasteczku. Szybkie zakupy zrobimy, bo <clears throat> będzie potrzebne trochę warzywek do tych naszych żabek, żeby je ugotować. Także tutaj widzicie plac targowy. Plac targowy. O, jest. Andrzej też jest vlogerem. <laughs>
Prywatnym, rodzinnym.
Tak. Plac targowy. Romel poszedł do sklepu. On po prostu wie, co potrzebuje, bo on będzie gotował, także on sobie kupi, weźmie po prostu to, co jest mu potrzebne. Chwila. 70 peso one onion?
70. Yeah.
<laughs> 70 peso.
Very mahal.
70 peso za cebulkę.
Ła kilo?
Nie, za sztukę. Ban na import cebuli dalej działa, nie? Mała cebulka 70 peso. 6 zł, 6,50 za mini cebulkę. Nie ma jak dobre pomysły polityków, co? <laughs> No, słuchajcie, więcej fanu na Filipinach. Zablokowali drogę cysterną i nie wiadomo, o co chodzi, nie? I cysterna stoi na środku drogi. Nie może prawdopodobnie wyjechać, bo jest ślisko, bo deszcz padał. Widzicie, tu nie ma twardej nawierzchni. No i Romel się poszedł zapytać, o co im chodzi, bo jakbyśmy mieli stąd na nogach iść, to już jest niedaleko, no ale na nogach to by było daleko jeszcze Antka targać. Także
Nie ma chance.
nie wiem, nie wiem, nie wydaje mi się. No jak trzeba będzie, to pójdziemy na nogach oczywiście, no ale wolelibyśmy tego uniknąć.
No bo i noga.
A, okej. Rozwalili tutaj. Rozwalili drogę koparką. Rozwalili drogę. Nie, no dobra, no idziemy. 20 minut na piechotę, minimum. O, będą nas podwozić tą motorkiem. No to jest kawał jeszcze drogi. Pielgrzymka do Marii. Pilgrimage to Maria, ha? <laughs> Mają buntag. <laughs> Shy. Okay ra? Okay.
Na ito bahana dyan?
Already pamahaw? Done?
Wala ito.
Very good, very good. <laughs> Romel, ha? Ojciec chrzestny.
Sima.
Ojciec chrzestny Antka. Jeden z 12. One of the 12. <laughs> Yeah? <laughs> Still walking, huh?
Very pa.
Walking in the jungle, walking in the jungle.
Up, slowly.
<laughs> Yeah, slippery, ślisko. <laughs> Kidnap the goat? No to już prawie jesteśmy w domu. Jest rzeka i mostek, to jest <clears throat> dobry znak. To jest rzeka, w której łapiemy żaby, krewetki, takie węgorze. Tutaj wrzucę wam filmik do angielskiego kanału z takiej pełnej wycieczki, gdzie zazwyczaj zostajemy tutaj na noc, jak to wygląda. No bo dzisiaj wersja skrócona. Musimy wrócić ze względu na moją pracę, musimy po prostu wrócić do domu. A to jest Taldo. Gdzie Taldo dla relaksu 50 kilo na głowę zakłada, ha? <laughs> Dawaj, gramy.
<laughs> Grabe.
<laughs> Long time no see, huh? Only 50 kilos, huh?
Oh, yeah.
Easy for you, no problem.
No problem.
<laughs> No, no problem.
Turag isa to kung
Ato na.
To wiecie, rano 50 kilo na głowę i pochodzi tu sobie trochę jeszcze, popatrzcie.
tagad pa sa Sa laro siya.
Zawsze na bosaka. Always barefoot, huh? No i tu jeszcze mamy jedną górkę do zaliczenia.
Dili kay guba ng kasada to. Nay na balabag na katong gasolina.
Tutaj jest w ogóle sanktuarium maryjne. We go here, yeah? Tą ścieżką i tam jest kaplica. Wiele ludzi tu przychodzi się pomodlić. O, a my musimy pod górę jeszcze drałować. Słuchajcie, jest mój najlepszy kuja tutaj.
Oh.
O! Okej, kayo, a? <laughs> Oh. My z skrótem.
Aha.
Co, Antek? Jechałeś na motorze?
Maciuś, jak tu pięknie.
No o to chodzi.
So beautiful is here.
My God.
Już obrane, bo oni od razu jak łapią, to je obierają ze skóry.
Very sexy.
Sexy legs, huh?
Hoy, Anton, be careful, ah.
What was this song, babe?
What?
Of Rod Stewart? With the legs.
I don't know. Hot legs?
Hot legs. Can you sing this?
No.
<laughs> That's the hot legs, huh?
Very hot.
Sexy nóżki.
Ten pan tutaj łapie.
Oh, nice, huh?
Yeah.
Last night? Last night catch?
Kagabi.
Krewety.
Hoy, Anton, ah, be careful, ah.
Lami kayo.
Hulog ka dyan, walang makuha sa'yo.
Frag, Anton. Popatrz, żaba.
Siya ito, kuya.
Pachnie mięskiem.
I to będzie grill z tego, nie?
Di ba? Di ba?
Proszę?
Z tego będzie grill.
Nie, nie. W mleku kokosowym je ugotują.
Aha, w mleku kokosowym, dobra.
Toyo?
Yeah, vinegar.
And vinegar?
Yeah.
And that's it.
Adobo, put no more vinegar and coconut.
Okay. Sos sojowy i ocet na razie. Widzicie, Romel już przygotował chili, zieloną cebulkę, taką dymkę i tą cebulę jedną, za którą 6 zł zapłaciliśmy. Pokażę wam, jak się mleko kokosowe robi. Na świeżo, nie z puchy. Paldo, very professional.
Yeah. You cannot do like that, di ba ka, Albert?
I will cut my hand. Hand? Kamay, wala kamay. Sakit.
Alay kamot.
Kamot?
Awalay like manual.
Tu wszędzie są naokoło góry. A do morza jest też.
Widzicie, z kokosami nie ma problemu. Miękkie lądowanie, żeby nie pękły.
Okay ra.
Okej, kayo, a?
Kabalo kami nga tao mo abre.
Chciałem mu pomóc, mówię, wezmę 2 albo 3 kokosy za ogonki, to wziął 5 sam.
Ale to cudownie smakuje.
To jest świetne i to bardzo dobrze nawadnia, potem się nie chce tak pić.
No to raz, a dwa, że właśnie też czytałem na ten temat, że ono jest, ma mnóstwo energii, daje mnóstwo energii i że tak mówisz, nie chce się pić i ma mnóstwo minerałów.
Asa na mama ne? Te, asa mama ne?
Ja kiedyś zrobiłem sobie dietę kokosową, głodówkę.
Larga na. Ah.
<clears throat> 4 dni nic nie jadłem, Andrzej.
Mhm.
4 dni nic nie jadłem, piłem tylko wodę kokosową.
Papa na.
Przez 4 dni.
A jadłeś ten miąższ też?
Uli na siya, uli na.
Nie jadłem.
Biurek, nie?
Nie, tylko piłem wodę.
Ato na kita niya.
4 dni.
Kay
I wytrzymałbym dłużej, ale po prostu ja fizycznie chciałem być aktywny
Tonsil.
Pira, pirahan.
i zacząłem czasami mnie po prostu mdleć tak jakby zaczynałem.
Pira?
Ciemno mi się przed
Di man tunsil
To
oczami robiło.
natural.
słuchaj, to jest dla mnie ciekawe doświadczenie.
Ang natural na iya, di man.
Powiedz mi, nie dla, znaczy w sumie, jak
Ito man diya.
Na, suhan,
mówisz, dałeś na
Poszedłem na
niyo man.
początku, a nie byłeś głodny?
imprezę.
Ah, basig na infection siya sa ilalom.
Jak byłem głodny, to piłem kokosa następnego.
Muka kag tambok,
Otwierałem
Aha, czyli potrafiłeś
mupula.
sobie kokosa, wypijałem.
4 kokosy
Sudan.
Ja wypijałem
wypić.
Bawal niya ng tambok.
dziennie 10 na przykład, albo 12.
Niwang iyang kanon.
Utang din naman, gidaan mo kape.
To fantastyczne. A powiedz mi, a w momencie, czyli nie czułeś głodu jako takiego, jak czułeś głód, kokos i to wystarczało.
Asa ka?
Tak, to mnie tak jakoś trochę
Le?
A jak reagował żołądek
zapełniało.
Saka?
później?
Mamista na to boss.
Później delikatnie trzeba po prostu jedzenie wprowadzić, czyli zacząłem od...
Mamista? Asa man?
Ale czułeś takie przeczyszczenie organizmu?
Tiyoy, magsayo.
Ja wiem, czy ja tam coś
Ah.
Nie bardzo, nie?
czułem takiego, jakieś uczucia miałem.
Lungsod, Maria naa.
No na pewno byłem, wiesz,
Znaczy chodzi mi o to, że...
Candelaria na.
lekki
Candelaria.
No,
i pusty, nie? Ale ja chciałem to dłużej, bo ja chciałem tydzień to zrobić, tylko po prostu poszedłem na imprezę, tańczyłem z dziewczyną i poczułem, że zemdleję za chwilę.
bo to wiesz, w jelitach zawsze coś zalega, nie?
I się wkurzyłem i poszedłem.
A to parę lat temu było, rozumiem.
Tak, to było przed Maricar, to było 7 lat temu.
Przed Maricar.
Ah.
A i nie wiem, czy wiesz, że kokosy podczas II wojny światowej, jak im brakowało krwi do transfuzji, to brali wodę z kokosa zamiast krwi.
Naprawdę?
Tak, bo jest bardzo zbliżony skład do osocza krwi pod względem tam fizykochemicznym czy coś takiego.
No i to dlatego daje tyle energii.
I ludzie, wiele osób przeżyło po prostu na tym, bo to można zapakować do żyły, po prostu no, żeby uzupełnić brak, wiesz, płynu w obiegu.
I to dlatego ludzie, dlatego to daje tyle energii, bo to jest ta krew. Niesamowite.
Kokos jest w ogóle niesamowitym owocem. A miąższ jest bardzo energetyczny i odżywczy z kolei.
Czyli tak naprawdę można by było żyć przez jakiś czas samymi kokosami. Czyli jak jesteś w dżungli, tylko i wyłącznie mając kokosy można przeżyć jakiś czas.
Myślę, że tak. Myślę, że tak. Przeżyjesz. Przeżyjesz spokojnie. Miesiąc to byś na samej wodzie przeżył, myślę, spokojnie.
No, ale będąc w dżungli, no więc właśnie, ale to tu w tak zwanym pobliżu dżungli, w okolicach, ale jak jest w samej dżungli, to z tego co mówisz, ten pan tutaj potrafi łapać wszystko, co żyje, nie?
On wszystko łapie.
A jak jest właśnie, trzeba by go zapytać, jak jest z niebezpieczeństwem, z wężami?
Węże. On jak zobaczy węża, to go zabija i go zjadają po prostu, nie? To się cieszą.
Ja rozumiem, tylko czy, bo jest na pewno mnóstwo niebezpiecznych węży, nie?
One nie przychodzą, ale węże raczej, it's like, Taldo, the snakes, they don't like come to the bahay. They are afraid of the people, yeah? They mainly stay in the jungle. Sawa, huh? Węże, wiesz, węże nie, one się boją ludzi.
Really?
Tak.
The snakes are afraid of people?
Afraid of people, the sawa. <laughs> But if you can see the snake, very happy, huh? Because patay and kaon. <laughs>
For me.
No, jak zostajemy na noc, to śpimy na przykład tutaj, w tym domku. Dają nam spanie, no i wiecie, to oni nie mają łóżek, także śpimy na tej podłodze bambusowej i taka mata jest rozwijana. No to jest okej. Tutaj jest prysznic, może pokażę wam. Tu jest prysznic, o. A pralkę mają nawet. <laughs> To jest nowość. Ale tu się normalnie rano można wykąpać. Jak ktoś się wstydzi, to tam w toalecie w środku można się wykąpać. Mają bieżącą wodę. No. I taka osada na takim małym płaskowyżu, parę domków i to jest tutaj wszystko. Dookoła jesteśmy otoczeni górami. I tutaj też tutaj spaliśmy raz, pamiętam, z Maricar w tej budce. Normalnie tutaj, wiecie, o, na podłodze, na takich matach. Spróbuję przejść, wam pokażę. Może później wezmę drugą kamerę, żeby widoki nagrać. Ale tutaj już są, widzicie, tu są wszędzie dookoła góry. My jesteśmy jakby na płaskowyżu. Tam jest rzeka na dole, taka dolina. A tu już są dookoła wszędzie są góry. Tu z jednej strony trochę morze powinno być widać. No ale super się w ogóle wypogodziło, co? Było tak deszczowo, a teraz słoneczko. No i taka pogoda tutaj jest. Tutaj, tu widać morze. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać, ale trochę widać. A tak dookoła są góry.
Czyli jesteśmy w takiej dużej dolinie na płaskowyżu. Łakłak to jest taki wampir jakby filipiński. I się mnie pytali, czy się nie boję, bo tu jest Siquijor słynie z tego, że tam mają, opowiadają o tych łakłakach, w ogóle wielu Filipińczyków się boi przyjechać tutaj.
Tak. Boją. Boją się tutaj przyjeżdżać, tak, ja wiem, tak.
No i się mnie pytałem, czy ja się nie boję. Ja mówię, jak ja się mogę bać tutaj łakłaka, jak jest Taldo? To przecież Taldo go od razu zabije i go zjemy na drugi dzień tego łakłaka.
Mnie też pytano na Boholu.
<laughs>
Na Boholu pytano mnie właśnie i też było takie pytanie, no dobrze, no ale jak to jedziesz na Siquijor? Przecież tam jest mnóstwo czarnej magii.
No to widzicie, Romel już tu dorzucił warzywka, wrzucił ten mleko kokosowe, zrobił. Nie nagrałem tego, bo rozmawialiśmy, ale tutaj popatrzcie, jest odciśnięta kopra. W tej miedniczce widać, że mleko kokosowe zrobił. Także już się gotuje. Mówi, że 5 minut i żaby będą gotowe.
I'm drinking.
Oh, now I can see you. <laughs> No, Romel w ogóle świetnie gotuje, bo on pochodzi z Bicolu na Luzonie i Bicol właśnie słynie z dobrego jedzenia i ostrego. Ostrego i dużo mleka kokosowego i to jest dobre, nie? To jest dobre, ja to lubię. Tak to wygląda. No nie wygląda to bardzo jakoś apetycznie, ale jest naprawdę smaczne.
What? I put the coconut milk.
No. Żabie łódka. Proszę bardzo.
Jak ty je wynajdujesz, Maciuś?
No to są żaby, o, to jest żaba.
Put your
To właśnie tak.
Tak, no to widzisz, no masz dwie nogi. <laughs> Weź sobie za kostkę. Tak to.
Żaba, no jest.
You want shrimp? Wait.
Fantastyczne.
Di ka ba na kung nanulo ming taga ulang.
Fantastyczne.
Ako si kuwag ulang sila kuwag bakit ana ko ilang tuwag ming oh.
Także smacznego.
What is it?
Tylko takie szczypiorek kupowałeś, nie?
Show me, show me. What's that?
Ja kupuję taką dymkę zamiast cebuli.
What's that, Anton? Shrimp.
Żabie łódka. A? <laughs>
Di kumain taon.
Eat, eat.
Super sprawa.
Fix your shoes.